Krajowe Dni Pola to było najważniejsze święto rolnictwa. Gospodarze, którzy chcą być na bieżąco z trendami w produkcji roślinnej, na trzynastu hektarach kolekcji w Minikowie mieli możliwość obejrzenia ponad pięciuset odmian roślin uprawnych, zobaczyć ofertę firm dystrybucyjnych, chemicznych i nawozowych na indywidualnie zaprojektowanych poletkach. Towarzyszyły temu rozmowy, konsultacje i fachowe doradztwo.
Doradztwo jest kluczem postępu. Co z tego, że wymyślimy piękne rozwiązania naukowe, co z tego, że rolnicy będą zainteresowani postępem, jak nie będzie miał kto mu tego wdrożyć. Można powiedzieć, że niektórzy sobie z tym doskonale radzą, ale myślę, mówimy o, o tym takim masowym dostępie i masowej możliwości wspierania e, z informacją, a tym jest doradztwo. Doradztwo jest przyszłością i gwarantem rozwoju rolnictwa, gwarantem rozwoju pojedynczego gospodarstwa rolnego.
Sprawnie funkcjonujący system wymiany wiedzy i innowacji jest warunkiem modernizacji rolnictwa. Taką rolę pełni AKIS, Agricultural Knowledge and Innovation System.
AKIS, system wiedzy i innowacji, jak wzmacniać rolę właśnie wiedzy w rolnictwie?
AKIS to jest niezwykle ważny system. Myślę, że szczególnie w kontekście reformy wspólnej polityki rolnej i tych wyzwań związanych z Zielonym Ładem, właśnie wzmacnianie tego transferu wiedzy i innowacji, wymiany pomiędzy różnymi instytucjami, oczywiście na czele z doradztwem rolniczym, z rolnikami, z instytutami badawczymi. Chodzi o to, żeby jednak był płynny przepływ wiedzy, płynny przepływ także tej wiedzy o innowacjach, bo to jest niezwykle ważne, żebyśmy mogli odpowiedzieć na te wyzwania, które przed nami stoją. Musimy wdrożyć wiele rozwiązań, chociażby z zakresu rolnictwa precyzyjnego. Ja szczególnie podkreślam rolę chociażby precyzyjnego nawadniania, które jest niezwykle ważne. Myślę, że szczególnie właśnie tutaj, gdzie się znajdujemy, w województwie kujawsko-pomorskim, szczególnie na Kujawach, gdzie jest bardzo niska ilość opadów, ale tak naprawdę to jest wiele, wiele rozwiązań, nad którymi instytuty pracują praktycznie przez cały czas. Chodzi nam o to, żeby ten, ta możliwość zapoznania się z efektami ich pracy była jak najszersza, była jak najlepsza, żeby to nie były takie instytucje, które badania robią same dla siebie, tylko żeby rolnicy czuli w nich i widzieli w nich konkretnego partnera i także tutaj bardzo duża rola doradztwa rolniczego, które właśnie powinno być tym przekaźnikiem tych najnowszych rozwiązań.
W którą stronę doradztwo rolnicze powinno się rozwijać, żeby być jak najlepszym wsparciem dla rolników?
Myślę, że doradztwo rolnicze już teraz bardzo dobrze odpowiada na te wszystkie wyzwania i oczekiwania, bo jego siłą jest ten bieżący kontakt z rolnikami. I wiele nowych inicjatyw, które się pojawiają, chociażby takich jak lokalne partnerstwa do spraw wody, to jest także w pewien sposób odpowiedź właśnie na obserwację tej sytuacji w terenie.
To gospodarstwo w rodzinie pana Piotra jest od końca dziewiętnastego wieku. On sam przejął je w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Zajmuje się hodowlą świń rasy puławskiej oraz uprawą roślin. Gospodarz systematycznie modernizuje swoje gospodarstwo, opierając się na eksperckiej wiedzy.
Nie wyobrażam sobie prowadzenia gospodarstwa bez współpracy z O D R-ami. Tutaj spotyka się świat nauki, świat praktyków oraz cały sektor szeroko rozumianej obsługi rolnictwa, czyli firmy chemiczne, firmy produkujące maszyny, firmy, które produkują wyposażenie budynków inwentarskich.
Ośrodki doradztwa rolniczego przekazują bowiem wiedzę opartą na doświadczeniach i praktyce, a to dla rolników jest najważniejsze. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Minikowie przeprowadził ponad tysiąc spotkań edukacyjnych, w których wzięło udział ponad dwadzieścia trzy tysiące rolników i mieszkańców obszarów wiejskich. Udzielono prawie dwudziestu ośmiu tysięcy porad indywidualnych i dwudziestu dziewięciu tysięcy informacji.
Najczęściej korzystam, można powiedzieć, z doradztwa, jeżeli chodzi o księgowość rolniczą F A D E N, ponieważ z tym doradcą spotykam się przynajmniej raz w miesiącu i tworzymy księgowość rachunkową i na bazie tej księgowości podejmowane są różne decyzje, chociażby takie jak przejście na zasady ogólne w rozliczeniu V A T czy pozostanie na ryczałcie, bo poprzez prowadzenie tej księgowości mamy obraz, jak nasze gospodarstwo wykorzystuje te środki, które działy produkcji są opłacalne, co można w nich poprawić, czy z których należy zrezygnować.
Dzięki takiej współpracy można realizować wiele projektów, które przyczynią się do podniesienia standardów gospodarstwa i jego rozwoju, w konsekwencji do modernizacji polskiego rolnictwa.